Быстрее. Никого нет. Тихо, работаем и уходим. Хватит. Уходим.
Uwaga posterunki, możliwe uszkodzenie infrastruktury. Zachować obserwację.
Potwierdzamy detonację.
Zabezpieczyć teren. To wygląda na dywersję.
Każda sytuacja ma swoją procedurę. A każda procedura swój zespół specjalistów.
Zespół Alfa potwierdzać sektor C, dron wysokość 50. Przejmujemy zapis CCTV.
Profesjonalizm to współpraca, informacja, analiza, decyzja.
Wchodzimy w fazę zabezpieczenia dowodu.
Wejście Alfa, gotowość. 3, 2, 1.
Wchodzimy!
3, 2, Alfa gotowość. Wchodzimy.
Policja!
Ziemię! Ręce widzę! Policja, na ziemię, ręce widzę! Nie ruszaj się, zabezpieczyć go!
Służby działają szybko i precyzyjnie. W ciągu kilku godzin.
Mam go, czysty.
Zabezpieczyć dowody, przekazujecie ABW.
Potwierdzam, telefon pod.